Cześć, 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 witam Was ponownie z gry Star Wars Outlaws. No i cóż, jestem na Kijimi i chciałbym znaleźć tą całą tkaninę ze splotem Susurra, czy jak się to tam mówi. No i jestem tutaj gdzieś na tym terenie poszukiwań. No i trzeba trochę pokrążyć, ale wpierw chyba pójdę nie, tutaj do tej lokacji, może to jest tam, zobaczymy. Może się okaże, że po prostu ta tkanina jest w tym sklepie.
Hey there. You never know what you might need.
No właśnie jest.
Enjoy.
Okej. Szybko poszło. Może jednak ktoś będzie się męczył i szukał tego, nie wiedząc, że to jest tylko w tym sklepie. Także mam nadzieję, że mimo wszystko może komuś pomogłem. Dzięki wielkie, że byliście ze mną w tym wyjątkowo krótkim filmiku. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Hej!